Podróżników czas to daleki szlak, stopy pierwszy ślad, kilometry tras. Wielki błękit mórz, wicher, deszcz i mróz, czy jesienny chłód, czy skwar, wyruszają znów hen w dal, do nieznanych wysp ze snu. Wciąż za rokiem rok płyną dzień po dniu, podróżników czas. To wędrówki trud pośród wielu dróg, to żaglowca maszt. Oceanów toń, przyjacielska dłoń, nieba jasny kropla tlen, nieodkryty ląd ich sen, żeby jawą się stał i trwał.
Byli sobie podróżnicy.
Podróżników los, zmienne pory ma, smak porażki zna, lecz pomimo trosk pośród groźnych fal twardzi są jak stal, choć ich znosi prąd we mgle i już prawie są na dnie. Nie załamią się, o nie, chwycą mocniej ster i osiągną cel. Podróżników los to tysiące mil pełnych wiary chwil, nagły serca głos, co jak mewy krzyk wita nowy świt. Jeśli zbudzi was już dziś, to najwyższy czas, by iść i marzenia swe nieść po kres.
Picard.
Można by pomyśleć, że w XX wieku odkrywcy już byli wszędzie. Żeglowali po wszystkich oceanach, odkryli kontynenty, przebyli lasy tropikalne, a i biegun północny i południowy nie ma dla nich tajemnic. Byli już, no właśnie.
Na zachodzie.
Na wschodzie.
Północy.
Południu!
Co im pozostało?
Oj, chyba już nic.
Nic, już nic, już mogą sobie siedzieć wygodnie w domu.
I spokojnie grać w karty.
A jednak jest wciąż wiele miejsc do odkrycia.
Skoro nie tu, to na górze.
Lub w dole.
Opowiem wam o kimś, kto dotarł wyżej i zszedł niżej niż ktokolwiek inny.
Wyżej? Niżej? Kto to taki?
A więc od czego tu zacząć? No cóż, zaczniemy od... <laughs> Zaraz, zaraz, dobrze, już wiem. Ach tak, w 1783 roku w miasteczku Annonay są dwaj bracia Montgolfier.
Spójrz, dym się wznosi.
A chmura wisi w powietrzu.
Jest bardzo gorący, pewnie dlatego.
Więc gdyby podgrzać powietrze w balonie, balon wzniósłby się, nie sądzisz?
Spróbujmy.
Puśćcie liny! O!
Wspaniale!
Zrobimy jeszcze większy.
Tego samego roku odbył się pierwszy lot balonu zwanego Montgolfiero. Pasażerami byli Pilatre de Rozier i François Laurent d'Arlandes. Loty balonem to już sport. Aeronauci wznoszą się coraz wyżej i wyżej. Ale na wysokości 7000 metrów nie ma już czym oddychać. W 1875 dwaj ludzie umierają w balonie. I długie lata nikt nie ma odwagi lecieć wyżej. Aż do dnia, gdy na uniwersytecie w Brukseli pewien profesor Szwajcar...
Mount Everest, najwyższy szczyt świata, ma 8848 metrów. Ledwo można oddychać. Na wysokości 12 tysięcy metrów jest stratosfera. Ciśnienie zmniejsza się, lecz temperatura się podnosi i występuje silne promieniowanie kosmiczne. Niestety, nikt tych zjawisk jeszcze nie zbadał. Tak, słucham?
Czemu nikt nie zbadał?
Panienko?
Powiedział pan, że na tej wysokości nie ma czym oddychać.
Otóż właśnie.
Co się z nim dzieje?
On myśli. Zobaczysz, zapomnij o nas.
Proszę, panowie, w metalowym pojemniku powietrze będzie pod ciśnieniem, co pozwoli dolecieć do stratosfery.
To się nie uda. Powietrze się wydostanie. To pewna śmierć.
Jeśli ściany będą dostatecznie szczelne, nie wydostanie się.
Ja tym nie polecę.
Ale po co te nerwy? Nikt pana nie zaprasza. Projekt jest ciekawy i zasługuje na uwagę.
Będzie kosztował fortunę.
Bruksela zapłaci, popiera naukę.
Co pan wyrabia z okularami, profesorze?
To jeden z moich wynalazków. Tak by widzieć z bliska, a tak z daleka.
Ja z bliska widzę doskonale.
Czasem trzeba móc patrzeć dalej. Głosuję za projektem profesora Picarda.
Kazał pan malować na czarno?
Tylko połowę. Widzi pan, panie Kipfer. Czerń absorbuje ciepło, a jasny metal je odbija. Gdy będzie zimno, to obrócimy się czarną stroną w stronę słońca, by nas ogrzało. Gdy będzie za gorąco, postąpimy przeciwnie.
Stop, stop, odsuńcie się.
Panowie są z Bawarii? Macie pozwolenie na start?
Słucham?
Musicie mieć pozwolenie.
Ma pan pozwolenie, panie Kipfer?
Nie, profesorze, a pan?
Ja też nie mam.
Bez pozwolenia nie wystartujecie. Powiedzcie, co to jest?
To balast, proszę pana, ołów. Wyrzuca się go z balonu, by ten był lżejszy, by wznieść się wyżej.
Chcecie rzucać ołowiem z góry na głowy ludzi? I myślicie, że ja wam na to pozwolę?
Panowie, o co tu chodzi?
Nie mają pozwolenia, a z góry chcą zrzucać ołów. To zabronione!
Oto pozwolenie na start.
Wsiadajmy szybko.
Puśćcie liny!
Zatrzymać się! Ucieczka! Ucieczka! Protestuję! Łamią prawo! Aresztuję!
Powinien już lecieć, czyż nie?
Przecież już leci.
Jak to? Jest pan pewien? Rzeczywiście. 2000 metrów? Szybko się wznosi. Coś takiego. Izolator pękł, powietrze ucieka.
Wkrótce może go zabraknąć. Wracamy, profesorze?
O nie, nie, nie. Zatkam otwór.
5000 metrów. 6000. 9000.
Puśćmy trochę tlenu. Podniesie się ciśnienie.
Lżej się oddycha, ale robi się zimno.
Obrócę kapsułę. Niech ciemną stroną absorbuje ciepło słońca. O nie, silnik nie działa. Prędko ciepłe ubrania. Świetnie. Tego tylko brakowało. Śnieg w kabinie to kondensacja.
12 000 metrów. Już jesteśmy w stratosferze.
Wyrzućmy balast, aby poszybować wyżej.
Ale gorąco. 25 stopni. Może spróbuję uruchomić wentylację. <laughs> O!
Klapa wypuszczająca wodór zablokowana. Nie możemy się zniżyć.
Musimy próbować. Balon może pęknąć.
Profesorze, przekroczyliśmy 15 tysięcy metrów.
Nikt jeszcze nie był tak wysoko.
Ale profesorze, jak wrócić na ziemię?
Czekajmy, aż zapadnie noc. Balon jest nagrzany słońcem i wodór zwiększył objętość. Chłód nocy oziębi go. Miejmy nadzieję, że wtedy zaczniemy opadać. O, o. O, o. O, o. Znosi nas na południe.
Dopiero 8 rano, 15 800 metrów. Dwa razy wyżej niż Himalaje. I upał nie do zniesienia.
Trzeba czekać.
Nie ma już wody.
Cierpliwości.
18, trochę chłodniej. Tlenu wystarczy nam na 4 godziny. Miejmy nadzieję.
O, schodzimy.
Tak, 13 tysięcy to cud!
Schodzimy coraz szybciej. 9000 metrów. 8700. 8000. Nic nie widzę. Otworzę trochę powietrza. Rzuć balast, bo się rozbijemy. Kask, szybko! Gdy dotkniemy gruntu, otworzymy balon, by go szybko opróżnić. Oby tylko ta lina nie była zablokowana. O, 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 oj. O! A jaki piękny ranek, przyjacielu. Zejdziemy w dolinę.
Wygraliśmy!
Tak. O, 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 o.
O, profesorze!
Obiecaj mi, Auguście, że nigdy nie będziesz tak ryzykował życia. Myśl o mnie i o dzieciach.
Tak, Marianno, obiecuję.
Tato, a jak będę duży, polecę z tobą?
August Picard był dość roztargniony i wkrótce zapomniał o swej obietnicy. Niedługo potem pobije własny rekord, osiągając prawie 17 tysięcy metrów wysokości. Był wysoko, a teraz chce być jak najniżej. Dziwne okulary. Sam nie wiem, skąd je mam.
W zamkniętej kapsule osiągnęliśmy 17 tysięcy metrów wysokości.
Panie profesorze?
Tak, słucham?
A jaką głębokość osiągnięto w morzu?
Doskonałe pytanie. Wielkie rowy oceaniczne mają głębokość wielu tysięcy metrów. Wyobraźcie sobie ciśnienie na takich głębokościach.
Obliczyłem, że siła nacisku wynosi 1000 kg na centymetr kwadratowy. To niesamowite!
Tona na centymetr.
Człowiek byłby zmiażdżony.
Jak jakaś pluskwa.
Tona na centymetr kwadratowy. Tak jest, ale myślę, czy...
Co mu jest?
Myśli, ale o czym?
Kabina metalowa w kształcie kuli może wytrzymać olbrzymie ciśnienie. Można by zanurzyć się na głębokość 10 tysięcy metrów.
1000 kilogramów na centymetr kwadratowy, zapomniał pan? Zgniecie pana jak pluskwę.
A właśnie, że nie. Jeżeli zrobi się grube ściany ze stali.
Kabina będzie tak ciężka, że opadnie na dno i nigdy nie wypłynie.
Przecież kabina balonu wznosi się w powietrze, prawda?
Ach, przy takim ciśnieniu balon natychmiast trzaśnie, zapomniał pan? Ach!
Napełnię go benzyną, która jest lżejsza od wody. To będzie balon morski. Nazwę go batyskafem, statkiem głębinowym.
Wybuch wojny opóźnił zrealizowanie projektu. Wreszcie w 1948 roku.
Ten chronometr spowoduje w południe opadnięcie żeliwnych sztab i batyskaf uniesie się w górę. Nie wolno dotykać zegara przed godziną wypłynięcia, bo wtedy bum!
Dobrze, dobrze. A więc wszystko gotowe do pierwszego zanurzenia jutro o świcie. A, proszę, spóźnia się.
Te sztaby ważą 2 tony. Kiedy odłączy się elektromagnesy, sztaby opadają i batyskaf wznosi się automatycznie.
A, prawie południe. Mam wrażenie, że o czymś zapomniałem. Zdaje się, że niechcący przestawiłem...
Co takiego?
No, chronometr. O, Przepraszam, panie Kusto, ale lubię, gdy zegarki chodzą punktualnie.
Punktualność szwajcarska. Na szczęście batyskaf nie jest uszkodzony. Powtórka jutro.
Robimy pierwszą próbę. Kto pójdzie ze mną?
Ja!
Ciągnijcie losy.
Wygrałem!
Dobrze. Sprawdzę, czy wszystko w porządku, panie Mono.
To ogromnie pomysłowy strój.
W sam raz dla nurka. W porządku, możecie wejść do kabiny. Dalej, pompujcie benzynę.
Szach królowi. I mat.
O, Cousteau!
O ty co, spływaj!
Ale gorąco. Niech pan spojrzy na te śliczne rybki. <laughs> O, jakie maleńkie. O, o!
I co, wciąż nic?
Nie, nic.
Ach, powinni się już wynurzyć.
Tam, światło!
Wreszcie! Batyskaf! Cali i zdrowi. Uwaga, najmniejsza iskra i wszystko wybuchnie.
Ojej.
Kręcimy!
Aha, filmowcy. A gdzie antena? Aha, coś takiego. Mam myśl. Proszę, dajcie mi papier i ołówek. Nie, dwa ołówki. Widzisz, Żak, pływak będzie przymocowany stalowymi taśmami. W środku będą dwa rezerwuary z żelaznym śrutem ważące 10 ton.
Tak, ojcze. Jestem przekonany, że ten batyskaf zejdzie bardzo głęboko. 10 kilometrów w głąb.
To bzdura! Ciśnienie was zmiażdży, woda wypełni kabinę i nie wypłyniecie. To szaleństwo, to istne szaleństwo, powtarzam, szaleństwo!
Słyszałem to już parę razy. Do roboty. Skonstruujemy nowy batyskaf we Włoszech w stalowni w Terni.
Skonstruujemy nowy batyskaf w Tulonie. Zejdzie tak głęboko, jak nikt nigdy dotąd.
Proszę, profesorze. Ta kula wytrzyma ciśnienie tysięcy ton, proszę mi wierzyć. Nawet milionów, miliardów.
No, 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 no.
Dobra, tysięcy to pewne.
Gotowe, ruszamy.
O.
Pobijemy wszystkie rekordy głębokości.
Pobijemy wszystkie rekordy głębokości. <laughs> Zobaczycie. <laughs>
Schodzimy w głąb metr na sekundę.
O, spójrz, olbrzymia ośmiornica.
Halo, Giuseppe, czy mnie słyszysz?
Doskonale, profesorze. Tutto va bene.
Co to jest?
Sądzę, że delfin chce się z nami porozumieć. Głębokość 1000 metrów. Ten śnieg to są miliony małych rybek, które są częścią planktonu. Zgaś reflektory. Światło słońca nigdy tu nie dociera. 1500 metrów i wciąż niżej. Zapal. 3000 metrów. Zbliżamy się do dna.
Wyrzucę trochę balastu, wtedy wstrząs będzie mniejszy.
Dobrze, spojrzę na wykres. 100 metrów do dna. 90. 80. Ojej, za szybko! Wyrzuć śrut. Już prawie dno. Spójrz. 3500 metrów. Jeszcze żaden człowiek nie był tak głęboko.
Głębokość 2100 metrów. Wszystkie rekordy pobite. Dobrze, teraz już możemy się wynurzyć.
Rekord światowy. Jesteśmy najlepsi. <laughs>
Rozejrzyjmy się dookoła. Wyrzuć trochę śrutu. Widzisz, nawet na takiej głębi i w absolutnych ciemnościach trwa życie. Och, tyle jest rzeczy do odkrycia.
Musimy się wynurzyć. Benzyna ochładza się i zmniejsza swą objętość.
Masz rację, nie traćmy czasu.
Mamma mia, gdzie oni są? Powinni już się wynurzyć.
Jesteśmy na powierzchni. Teraz sprężone powietrze wypchnie wodę z komór.
3,5 tysiąca metrów.
Panie kapitanie, dotarliśmy na głębokość 2100 metrów. Pobiliśmy rekord!
Tak, światowy.
Wejść. Dziękuję. Profesor August Picard i jego syn Jacques, startując z pokładu Triestu, osiągnęli głębokość 3,5 tysiąca metrów.
Teraz trzeba zdobyć najgłębsze miejsce świata. Rów Mariański.
Nie mamy już pieniędzy, ale Amerykanie chcą kupić Triest. Będę u nich sternikiem.
Jacques, to bardzo dobre wyjście i nasza jedyna szansa, a raczej twoja, bo wyczyny sportowe w moim wieku.
Na Oceanie Spokojnym, w pobliżu wyspy Guam, znajduje się Rów Mariański, najgłębszy na kuli ziemskiej, 11 tysięcy metrów. Na dnie ciśnienie wody jest olbrzymie, miażdżące.
A rekiny?
Nie tknął nas. Zaraz sprawdzę wszystkie przewody elektryczne. Poproś sierżanta Walsha, żeby przyszedł.
Sierżancie Walsh, Jacques już czeka.
Okej, boy.
Dalej, wchodź! Musimy się przygotować. 8:23. Zanurzamy się.
Powodzenia!
Schodzimy z szybkością metra na sekundę. Będziemy na dnie wczesnym popołudniem.
W porządku? Jaka głębokość?
Tak, wszystko w porządku. 2000 metrów. Schodzimy dalej. Godzina 11:30, 7000 metrów. Zwolnijmy. Wszystko gra. 8200 metrów, to prawie wysokość Everestu.
Co się dzieje?
Ciśnienie deformuje kabinę i przez to farba odpryskuje. Głębokość 10 tysięcy metrów. Jeszcze zwolnię.
Jesteśmy 50 metrów od dna. 40, 20, 15 metrów.
O, popatrz tam!
Żywa istota na tej głębokości? Niewiarygodne. Tylko pomyśl, to stworzenie znosi ciężar 500 tysięcy kilogramów.
13:04. Jesteśmy na dnie.
<laughs>
Giuseppe, jesteśmy na dnie rowu!
Nie łudź się, nie możecie słyszeć.
Triest!
O!
Triest! Słyszymy was! Brawo!
Niesamowite, wyobrażasz sobie, dźwięk szedł 14 sekund. Ale zimno, wracajmy już.
Wyrzucam balast, wracamy.
Nie ma z nimi kontaktu radiowego. Coś im się musiało stać. Brawo, brawo!
23 stycznia 1960 roku zeszliśmy 11 kilometrów w głąb morza. Rekord nie do pokonania.
<laughs> Nigdy nie wiadomo.
O, przepraszam, tym razem wiadomo, bo nie ma w oceanach głębszego rowu niż ten.
O tak, dotarli do najgłębszego rowu oceanicznego na świecie. Picard i jego syn to pionierzy. Rozpoczęli badania głębin morskich i odkryli tam najprawdziwsze cuda. Góry i wulkany podwodne, fantastyczne stworzenia żyjące w gotującej się wodzie, olbrzymie 20-metrowe ośmiornice, które chronią się na głębokości 2000 metrów, tam gdzie kaszaloty, śmiertelni wrogowie ośmiornic, nie mogą ich dopaść.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie wydawcy Hipokampus Spółka z o.o. Masterfilm. Reżyseria Elżbieta Jeżewska, dialogi Krystyna Uniechowska-Dębińska, dźwięk Urszula Ziarkiewicz, montaż Paweł Siwiec, kierownictwo produkcji Romuald Cieślak, teksty piosenek Andrzej Brzeski, opracowanie muzyczne Piotr Gogol. Wystąpili Stanisław Brudny, Włodzimierz Press, Cezary Kwieciński, Wojciech Paszkowski, Waldemar Barwiński, Janusz Wituch, Joanna Budniok-Felix, Joanna Pach, Andrzej Gawroński, Jarosław Domin i inni. Śpiewała Katarzyna Łaska.